No tutaj państwo się przerzucacie 8 ostatnich lat, 6 ostatnich lat, ja powiem przez 30 ostatnich lat. Platforma, PiS, wcześniej Lewica usiłuje przez dosypywanie kolejnych miliardów podtrzymywać przy życiu głęboko wadliwy system. System, który nie ma szans być rzeczywiście efektywny finansowo, dlatego że to jest system oparty na marnotrawstwie, korupcji, na monopolu jednego centralistycznie zarządzanego funduszu państwowego, co jest modelem, który jest generalnie niespotykanym w żadnym zamożnym europejskim kraju.
To gdyby dzisiaj rządziła Konfederacja, to by zrobiła?
I dokładnie o tym napisaliśmy w programie, który ogłosiliśmy 4 lipca Polska na nowo, gdzie proponujemy przejście na model bonu zdrowotnego, czyli model, gdzie likwidujemy monopol Narodowego Funduszu Zdrowia, dopuszczamy wybór, żeby każdy Polak mógł wybrać pomiędzy publicznymi i prywatnymi funduszami ubezpieczeniowymi, które będą zapewniały koszyk świadczeń gwarantowanych, do których będziemy szli ze swoją składką i dzięki mechanizmowi konkurencji będzie to model dużo bardziej efektywny, model, w którym będzie rzeczywiście za składkę.
Dwukropek? Nic z tego nie zrozumiałem, muszę panu powiedzieć. Proszę prościej.
Prościej, każdy Polak będzie miał za swoją składkę zdrowotną dostęp do prywatnej służby zdrowia u wybranego przez siebie ubezpieczyciela. To jest model zupełnie inny niż to, co mamy w tej chwili,
A ile jest tych prywatnych
A co z
bo w tej
szpitali, gdzie
Polakami,
chwili
wykonuje się...
którzy stosunkowo mało zarabiają, te składki płacą małe? Co z tymi, którzy takiego samego, tak?
każdy będzie miał dostęp do takiego samego gwarantowanego koszyka świadczeń zdrowotnych, co jest sytuacją taką, jaką być powinna, bo w tej chwili mamy sytuację, że każdy płaci składkę zdrowotną, a dodatkowo połowa Polaków jeszcze idzie do prywatnej opieki zdrowotnej.
Ale panie skarbniku, a ile takich szpitali prywatnych jest w Płocku, nie wiem, w Radomsku, w innych tego rodzaju miastach powiatowych? Przecież tam szpitale, nie ma w Polsce prywatnej służby zdrowia, która byłaby w stanie udźwignąć leczenie ludzi ciężko chorych, na przykład na raka, na inne schorzenia kardiologiczne.
Ale to...
To nie funkcjonuje.
Panie redaktorze, nie każdy fundusz ubezpieczeniowy musi mieć własną sieć szpitali. Jeden szpital może mieć z wieloma ubezpieczycielami podpisany kontrakt. To nadal zapewnia możliwość działania mechanizmów konkurencji. I to jest model, który funkcjonuje w Niemczech, we Francji, w większości krajów zamożnego Zachodu. Po pierwsze, my jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby prywatna ochrona zdrowia również była sobie w stanie z tym poradzić, tylko że obecny system to uniemożliwia. Pani poseł, ja nie mówię i panie redaktorze, ja nie mówię o modelu amerykańskim, gdzie jest bardzo wysoki stopień prywatności tej ochrony zdrowia i to działa słabo, tak? Ameryka nie ma dobrych ocen, amerykański system ochrony zdrowia. Ja mówię o modelu niemieckim. To w Niemczech działają dziesiątki konkurujących ze sobą funduszy ubezpieczeniowych. Niemiecka ochrona zdrowia ma bardzo, bardzo dobrą opinię i my możemy garściami czerpać z tego doświadczenia i wielu innych krajów, które mają podobny, mieszany model.
Ale wie pan, Niemcy to są bogaty naród, no.
I jeżeli, ale to nie jest kwestia tej obiektywnej zamożności, to jest kwestia, jak wydajnie, jak efektywnie wydawane są pieniądze, tak? Bo może my nie będziemy mieli na tym poziomie ochrony zdrowia co Niemcy, ale będziemy mieli adekwatną do naszego poziomu zamożności. W tej chwili nie mamy. Ja chciałbym usłyszeć, jaka jest realistyczna wizja innych partii na naprawę, systemową naprawę ochrony zdrowia, dlatego że pomysłem PiSu to jest wkładanie tylko więcej pieniędzy z zadłużania przyszłych pokoleń.
Ale chcę pana uspokoić, nie odrzucam z miejsca.
Protest medyków ma rację. W tym obecnie działającym, niewydajnym modelu trzeba by 100 miliardów dołożyć. Tylko że tych 100 miliardów nie ma.
PiS potrafi je tylko wypożyczać. Platforma robiła mniej więcej to samo, a pomysł, za przeproszeniem, Lewicy jest najwyraźniej taki, żeby 100 miliardów uskładać z 2,5 miliarda na Pałac Saski, funduszu kościelnego, który jest pewnie kilkaset milionów i zdaje się pani wymieniła przenieść z Państwowego Funduszu Rozwoju, czyli odebrać w czasie lockdownu przedsiębiorcom państwowe wsparcie, doprowadzić do tego, że w ogóle PKB by poleciało na łeb na szyję i byśmy mieli 10%
Ja nie mówię tylko o funduszu kościelnym. Mówię o całości budżetu. Nie, to nieprawda. Proszę nie mówić takich rzeczy.
Drodzy.
zniżek. Obecnie funkcjonującego systemu naprawić się nie da. Nie ma takich pieniędzy w Polsce, żeby obecnie istniejący system, archaiczny system monopolu Narodowego Funduszu Zdrowia naprawić. Ten system trzeba głęboko, gruntownie zreformować, nie w oparciu o jakieś abstrakcyjne, teoretyczne modele, tylko w oparciu o doświadczenia krajów za naszej zachodniej granicy chociażby i dziesiątków innych krajów na całym świecie, które mają lepiej ocenianą ochronę zdrowia niż Polska. Zaprząc mechanizmy konkurencji do tego, żeby rzeczywiście ochrona zdrowia zaczęła dobrze, efektywnie, wydajnie działać. I to da się zrobić pod warunkiem, że siły zasiadające w parlamencie albo przestaną dyskutować tylko o tym, czy dać 7, 8 czy 10% PKB spożyczonych na kolejne pokolenia pieniędzy, a zaczną rzeczywiście myśleć o głębokich reformach systemowych ochrony zdrowia.
10 sekund.